Cześć Boże, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym wstępniaku niedzielnym, czyli przygotowaniu do medytacji. Zapraszam, dzisiaj uroczystość w niebo wstąpienia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Amen. Panie, który wstąpiłeś do nieba i zapowiedziałeś nam Ducha Pocieszyciela, Parakleta, Tego, który nam przypomni wszystko, co nam powiedziałeś byśmy to słowo dzisiaj przyjęli, do tej medytacji się dobrze przygotowali i przez pryzmat tego słowa potrafili patrzeć na codzienność naszego życia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jednastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy Go ujrzeli, oddali Mu pokłon, niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kochani, tyle tekstu dzisiejszej Ewangelii. No i przyznam szczerze, że nie do końca o tym tekście dzisiaj będziemy mówić. Dlaczego? Ponieważ na miejsce przygotowania do medytacji, owo top, owe topos, które co tydzień odkrywamy, wybrałem górę oliwną, czyli górę, na której dzisiaj znajduje się bazylika w niebo wstąpienia Pana Jezusa, gdzie prawdopodobnie to w niebo miało miejsce, ale jak może niektórzy zauważyli, na początku tego dzisiejszego słowa u Mateusza w 28 rozdziale czytamy, że 11 uczniów udało się do Galilei na górę, gdzie polecił im Jezus. Galilea, a góra oliwna to rozstrzał w dużej dość odległości. To kawał drogi autobusem dzisiaj, które trzeba przemierzyć właśnie z Jerozolimy do Galilei, nad Jezioro Galilejskie, po drodze mijając Jericho. Na pewno to nie jest Góra Oliwna, to dwa różne miejsca. Ale kiedy weźmiemy dzieje apostolskie, to Łukasz zapisał, Taki tekst po niebo Wtedy wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam wzięli, weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr, Jan, Jakub i Andrzej, Filipi Tomasz, i Mateusz, Jakub, Syn, Alfeusza, i Szymon, Gorliwy, i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami Marią Matką Jezusa i braćmi Jego. Czyli. Jedenastu apostołów wraz z Maryją wrócili do Wieczernika. Wrócili z Góry Oliwnej. Z Góry Oliwnej na do Wieczernika szli ze pewno takim spokojnym spokojnym krokiem za 40 minut. Zeszli z Góry Oliwnej do Doliny Gehenny i wyszli z powrotem na wzniesienie, właśnie do Jerozolimy, by nad, w sali na górze, nad grobem Dawida, oczekiwać zesłania Ducha Świętego. Dwa różne miejsca odległości od siebie potężnej, jak na tamte czasy bez komunikacji samochodowej. To dwa różne miejsca. O ile nie wiemy, o jakiej górze może mówić Mateusz, to dobrze wiemy, o jakiej górze mówi Łukasz, górze oliwnej. I chciałbym, żeby ten topos na naszą dzisiejszą medytację w niebo wstąpienia właśnie była góra Oliwna. Kto był kochani z was, to dobrze wie, czym jest góra Oliwna. Dzisiaj na jej zboczu jest cmentarz, jeden z najdroższych cmentarzy na świecie, gdzie najbogatsi Żydzi wykupują sobie miejsca, bo wierzą głęboko, że jeżeli rozpocznie się zmartwychwstanie ciał, to właśnie z tego cmentarza, z tej góry Oliwnej. To dużo też. Tłumaczy, dlaczego Jezus mógł wybrać to miejsce na w niebo wstąpienie, tak mocno ugruntowane w świadomości żydowskiej, jako miejsce powstania z martwych, właśnie jako pierwsze, jako pierwsze tych, którzy tam zajmą, mówiąc kolokwialnie kwatery. To jedno. Więc jeżeli byliście na Górze Oliwnej, to wiecie, że rozpościera się z niej widok na Jeruzalem, na Jerozolimę, na Dolinę Gehenny, na Jerozolimę, Wiele może kto nie był w Ziemi Świętej, to jak przyjdzie sobie Jerozolima, to zazwyczaj wyskakują takie widoki właśnie zdjęć zrobionych z Góry Oliwnej, gdzie widzimy dwa meczety i mur, który pozostał po świątyni. Nie tyle po świątyni, co mur który okalał świątynię, i to jest ta ściana płaczu słynna, i te dwie, dwie kopuły meczetów, ne, tak zawsze eksponowane na tych wszystkich widokówkach i zdjęciach, taki widok rozpościera się dzisiaj z góry oliwnej, ale właśnie Jezus, wstępując do nieba, no patrzył na Jeruzalem, i wstępował do nowego Jeruzalem. Bardzo, bardzo y, kochani, symboliczne. Y, więc. Y, Wstępując do nieba, nie koncentrował się na cmentarzu, który się rozpościerał u stóp, ale koncentrował się na, czy nawet na Dolinie Gehenny, która była u, u, u podnóża Góry Oliwnej, ale koncentrował się na Jeruzalem, na nie patrzył. I na nowym Jeruzalem, do którego wstępował, by przygotować nam miejsce i mówił chwila, a nie ujrzycie. Nie będziecie mnie widzieć i chwila, a ujrzycie mnie znowu. To topos niech będzie dzisiaj na górze oliwnej. Usiądźmy na tej górze oliwnej. Na tych murkach popatrzmy nie tyle na cmentarz, który mamy pod stopami, nie tyle na dolinę Gehenny, którą mamy u podnóża, ale. Spoglądajmy na Jeruzalem, na tą starą Jerozolimę, która przemija, a wpatrując się w niebo, gdzie wstępuje Jezus, myśmy o nowym Jeruzalem, które Jezus nam wysłużył na krzyżu. I myśmy także, zerkając kątem oka na te groby, że czeka nas zmartwychwstanie ciała w kontekście w wstąpienia. To szalenie istotne. Życzę Wam pięknych medytacji na Górze Oliwnej. Niech nas szczerze i Bogusław, i Bóg Wszechmogący, ojciec i syn, Duch i święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia i już i do usłyszenia w kolejnym cyklu, w kolejnym odcinku z cyklu Jedno Słowo w najbliższy poniedziałek.